Cześć, witam w kolejnej części vloga Moje 5 minut. I dzisiaj kontynuuję pracę nad Command Busem i mam nadzieję, że uda się to już w jakiś sposób ułożyć, by popychać projekt dalej. Więc kolejne 5 minut z pracy nad projektem. Zapraszam. Więc mam tutaj już implementację Command Busa. Warto byłoby go teraz zarejestrować autofakiem. I mam tutaj mały dylemat. Gdzie mógłbym to zrobić? Pewnie tam, gdzie Event Bus. Więc Event Busa mam w tym miejscu zarejestrowanego. Więc pozwolę sobie zrobić tu podobnie z Command Busem. Tak. I Command Bus. I teraz powinienem móc wstrzykiwać do moich klas, czyli do klasy infrastrukturze, do mojego event. Mam tu Command Busa i powinienem wysłać komendę. Zobaczymy, co z tego wynikło. Czy ta rejestracja już się powiodła i czy wykona się ta komenda. OK, handle stop command jest. Stop play command, więc prawdopodobnie tutaj wszystko przebiegło poprawnie. Zatrzymam. Sprawdzimy teraz, czy nie warto zakomitować. Pewnie warto. I tak. Use command bus to. OK. Czyli commit poszedł. Git push.
I teraz na pewno zastanawia mnie jeszcze jedna sprawa. Czy ten event bus nie powinien być w tym momencie już w CQRS-ie? Chociaż z drugiej strony zdarzenia to jest coś innego. Więc może na razie pozostanie to w ten sposób. Czyli tak, mam już komendy, które wykonują się, choć tak naprawdę że warto byłoby tu trochę więcej logiki dać, mianowicie co wtedy, gdy się nie wykona ta komenda. Ale może to zostawię na razie. Zawsze można bibliotekę rozbudować. Ok, czyli mam komendę i ta komenda, ten command handler tutaj powinien coś zrobić, bo tak naprawdę do tego to się sprowadza. Więc mój command handler, command stop play powinien zatrzymać odtwarzanie dźwięku przez sound playa, tak? Czyli w tym momencie uderzam do mojego core'a, który tak naprawdę ten core to w tym kontekście prawdopodobnie będzie jakimś adapterem do biblioteki zewnętrznej. I teraz, jeżeli mam taką sytuację, to powinienem móc zatrzymać odtwarzanie. Czyli przykładowo mam dostęp do tej metody. Jednak ta metoda powinna być w jakiś sposób pewnie tu wstrzykiwana w sumie, bo jaki byłby sens, żebym ja tworzył to od nowa? Chyba że wywalę całkowicie logikę i wykonam konkretną operację. Ale może na początek tak to zrobimy. Zważywszy, że czas mi się kończy, więc tu wykonuję konkretną operację stop play. Tak, i tak naprawdę mógłbym to teraz przenieść to miejsce. I jeszcze raz odpalić, czyli przenoszę teraz tą logikę do sound playera, choć nie jestem pewien jeszcze, czy to jest ok. Trzeba by było teraz zrobić jakiś research i poszukać biblioteki, która mi pozwoli zatrzymać odtwarzanie. I tak naprawdę zbliżam się w tym momencie do końca slice'a. Ok. Więc dzisiaj udało się zakończyć coś, czyli tak naprawdę uruchomić command busa i wykonać polecenie oraz iść o krok dalej, czyli już zacząć brnąć tak naprawdę w soundcore'a, czyli to, co tam się znajduje. No i oczywiście to znowu będzie rozkmina i w jaki sposób tego podejść, jak to zrobić i tak dalej. Ale to już sobie zostawię na kolejne odcinki, więc dzisiaj dzięki za oglądanie. Jeżeli materiał Ci się podobał, to lajkuj w górę, szeruj. Może parę osób się tym zainteresuje i znajdzie w tym wartość. A ja oczywiście dziękuję i do usłyszenia jutro. Cześć!